Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na moim serwerze, to jest druga, jakby to nie żadna część, tylko zagramy sobie dzisiaj po prostu, widzowie, na moim serwerze. Dzisiaj ze mną gra akurat Kuba, więc Kuba, przywitaj się.
Siemano widzowie, wpadajcie na mój kanał.
I dajcie mu suba, bo on leci po 150 subów i mówił, że ma jakiś, że rozdaje skinka na 150, będziecie mogli zgarnąć skinka u niego na kanale. Więc wiecie.
Dokładnie.
Więc radzę wam zasubować.
No.
Jego kanał macie na końcu filmu, jak zawsze. No jak zawsze, nie? Dobra, Kuba, chodź i widzowie, zauważyliście coś, że się coś zmieniło? Na pewno zauważyliście, że jest RTP, że jest w innym miejscu i są w ogóle NPC-ty. Popatrzcie, pamiętacie, jak tu był ten guzik i się klikało, a teraz go zlikwidowaliśmy i zbudowaliśmy, znaczy ja to budowałem i zbudowałem RTP, jest teraz box PvP i jest Bedwars, działający akurat, tylko jeden generator jest popsuty, więc musiałbym, widzowie, to teraz sobie dać przez konsolę operatora, bo nie chcę mieć nie wiem. Tylko czy ja komendę pamiętam. Dobra, po filmie się, widzowie, to ogarnę, bo teraz mi się to nie chce robić. Dobra, Kuba, idziesz? Teraz, widzowie, nie mam game moda, żeby nie było.
Dobra widzowie, ja już jestem.
Widzowie, żeby nie było, to nie mam game moda. Żeby nie było, nie? I widzowie, teraz sobie wejdziemy tutaj i idziemy na bedy grać. Idziemy na bedy grać. 5, 4, 3, 2, 1. I jesteśmy, widzowie, już na ręce. No, no.
Widzowie, lecimy.
Dobra, więc
Lepiej, żebyś to wyciął. Lepiej, żebyś to wyciął.
Nie no, widzowie, jakby ja tego filmu nie edytuję, więc wiecie. Nie? Więc...
Nie no dobra, żartuję, widzowie, ja to powiedziałem specjalnie, to było zaplanowane.
<laughs> I tak widzowie, się okazuje, że jednak to nie było zaplanowane. I on to dla żartów, widzowie, powiedział.
No, nie no, widzowie, oczywiście, że to było zaplanowane. Jak to by mogło być inaczej, gdyby to nie było zaplanowane?
No ciekawe, wiesz?
No, ja jestem bardzo ciekawy.
A ja jestem ciekawy, po co żeś tak zrobił. <clears throat> Wiesz, trochę mam...
Ej, ty znowu jesteś niebieski, chłopie.
No bo nikt nie wybrał, wiesz, nikt nie wybrał tych i to tak łączy, że kto pierwszy, to wtedy tak, wiesz, dodaje. Więc wiecie, widzowie, o co chodzi. Piszcie, czy chcecie... Jak widzowie ktoś chce do nas dołączyć, to musicie mieć taką aplikację Radmin VPN, żeby do nas dołączyć, nie? Jak ktoś nie ma, no to nie dołączycie, więc tylko to chcę wam powiedzieć. Nie? Prawda?
Tak.
<sighs> Ja nie wytrzymam już dziś. XD, widzowie, widzieliście, co ja zrobiłem przez przypadek? Dobra. Dobra, już widzowie, z tym nic nie zrobię, bo... Ja nie mogę! Nie mogę! Co ja robię, widzowie? Dobra. Nie, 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 nie. Dobra, i już nie chcę. <laughs> Nawet to patrzcie teraz o. Miam, pam, pam. Jednego drewna nie ma, ale to co to mi dodać? Dobra, to już się wrzucę. Dobra, widzowie, więc tak, teraz sobie przyszedł czas, żeby to obudować. No już nie ma za bardzo. <laughs> Zrobiłem tym. Aha! Widzowie, o co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ej! No co tak znienacka? Ja nie mogę, ja nie byłem, widzowie, ogarnięty. A poza tym się w kostkę uderzyłem przed tym live'em.
No co jest? No co jest? W ogóle nie robimy live'a, widzowie. Ej, widzowie, bo moje łóżko nie jest zabudowane w ogóle.
No ja widzę, że jest zabudowane, więc nie skamuj. Widzów nie wolno.
Totalnie w ogóle nie jest.
Aha, ty już se most żeś zbudował? Aha.
What the sigma, widzowie?
Aha, on se już... Widzowie, nie wiem, o co mu chodzi, że... On chce mi po prostu, widzowie, dojechać. Ja nie wiem, po co takie rzeczy robisz, Kubuś. Jak wiesz, że i tak ze mną masz zawsze przegraną. Na tych Bedwarsach.
Oj, to ja cię przed chwilą zabiłem, więc wiesz.
A ja ciebie też przed chwilą zabiłem, więc jak... Ej, ja się zwaliłem przed chwilą! Zwaliłem się, widzowie, zwaliłem się! No taki plus, że już łóżko mu zniszczyłem.
Oj, widzowie! Za to, że mi zniszczył łóżko i ma tajny przycisk na tym, na myszce, to teraz chodź.
To czeka. Ej, pierwsze słyszę, żebyś tak mocno bił, wiesz? On sobie będzie, widzowie, teraz cheaty włączył i się teraz boi. On się boi, bo widzowie...
Nawet czy to...
On się, widzowie, tak boi, bo jestem za dobry po prostu w bedy.
Nie, po prostu masz przycisk tak, jakbyś miał killaurę, nie?
<laughs> Wyłożył się, widzowie!
No widzowie, gdyby Adam nie miał takiego czegoś jak killaura, to wiecie.
Nie mam kilaury! Widzowie, proszę bardzo, klikam prawy shift i mi się taki... Oj, no i dostał nawet bana od shifta. No idziesz, Kuba, czy się już... Czy widzisz się...
No, no idę.
Czy poddajesz się? <laughs> Widzowie, więc widzimy się...
Nie, nie poddaję.
Więc widzowie, zaraz się widzimy.
Ej, w ogóle wiesz, że ciebie było słychać, jak nagrywałeś?
Dobra, widzowie, już jestem.
Więc widzowie, już jestem. Już jesteśmy, zobaczcie się na mapie, zostawcie łapkę w górę i znowu jestem niebieskim.
Ja znowu czerwony.
Ja muszę sobie patrzeć, co ty tam robisz, bo ja szczerze się już boję, widzę, co on tam robi.
Ja już idę do ciebie.
Ja nie mogę, no co za typ. Dobra, słyszałam coś.
Chłopie, ja już idę.
Dobra, widzę, trzeba się szybko ogarnąć. No spamuj mi tego złota, dobra. Dawaj deski, deski. Dobra. Dawaj mi ten obsydian, czy co to jest. Znaczy to nie obsydian, tylko wiecie co. Nie chcę mu mówić, bo teraz sobie wiecie co. Jeszcze dwa. Dobra. To i to. Dobra, widzowie, ogólnie ja już tu będę obudowywuję. No już chłopie cię widzę. Chcesz zaraz walki ze mną? Wiesz?
Tak.
Chcesz? Dobra. Tylko daj mi się przygotować troszeczkę, to już okej. Bardzo miło z twojej strony, że chcesz walkę, widzowie. Miło, nie? Się zrobiło.
<laughs> Przecież widać twój nick, chłopie, że stoisz za tym lodem.
No i co z tego? No to tak sobie poczekamy, aż się dobudujesz, nie? No to sobie czekamy.
A, no to ogólnie sobie idę.
No to sobie idź. Pa! Już się wrócił, wiedziałem, widzowie, wiedziałem. Ja tylko to dla podpuchy robię.
Nie, ja serio idę, ja ty przychodzisz.
Ha! No i zaraz stanie, widzowie, i zaraz chcę odwrócić kamerę tak jak ja. I zaraz, no widzicie? I patrzcie to teraz. Patrzcie, widzowie, to, jak obcykane mam to już. Patrz, cyk, pyk, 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 pyk. O, i widzicie? Już idzie, już idzie, widzicie? No i do czego ci to? No i do czego ci to? No. No teraz cię zwykłego.
Ej, co? Ja cię nawet nie...
No ja cię nawet zwykłego cię w ogóle mieczyk.
Nie, bo ty mnie sknokałeś, chłopie.
A! Spadaj!
Nie! Widzowie, no powiedzcie, że to się nie dzieje, no ale już nie mam łóżka.
Będziemy patrzeć, jak go atakuje.
Widzowie, ten jego przycisk jest dosyć OP. Nie, no. Nie.
<laughs> Widzowie, widzieliście to?
No.
Dzięki, widzowie, jupi. Dziękuję Fajerwerki za wygraną.
Widzowie, to jest tylko dlatego, że Adam ma tamten.
Ale widzowie, widzieliście?
I
Widzowie, więc widzimy się za chwilę na ręce, nie? To już jest, widzowie, jeszcze parę rundek zagramy. No i będzie, wiecie.
widzowie, ostatnia runda ogólnie.
Ostatnia runda, widzowie, bo on już nie może ze mną wygrać już. I o! Ostatnia to jest runda na tym i zaraz gram na widzowie na Hypixelu, zaraz zagram, nie? Więc widzowie, teraz gramy ostatnia runda, widzowie, na tym serwerze moim i gramy później na Hypixelu.
Dobra.
Więc zaraz się widzimy. No i widzowie, już dobra, już dołączyłem, widzowie, do arenki. Już dołączyłem. Więc wiecie, widzowie, zostawcie łapkę w górę, już nie będę wam przypominać, ale zostawcie.
Widzowie, ja jestem w czerwonej drużynie, ale tam na dole też jest taki czerwony mały przycisk i go się opłaca tu wcisnąć, ten przycisk, bo wam to nic nie zmienia, a Adamowi w sumie nie wiem co zmienia, ale pomagacie mu wbić 300 subskrypcji, czy tam 300 ileś, 350.
350, 350. No. Więc widzowie, kliknijcie i u Kuby też kliknijcie tak samo. Bo
Chyba że Adama nie lubicie, no. Ale raczej lubicie.
no jak oglądacie, to chyba lubicie, no nie wiem, z czego to wynika. Dobra, starczy się jak zostawcie, nie? Dobra. Zostawcie mi za to, jak buduję, za to, jak gram na bedach. A zaraz, widzowie, wejdzie...
Widzowie, u mnie za niedługo będzie odcinek na kanale z Glebem i z Adamem.
No. I bo... O, już poznaliście Gleba na moim kanale. Kto nie oglądał, to wejdźcie. Teraz wam się wyświetla w karcie. Więc widzowie, wejdźcie. Tam możecie też wejść. I ogólnie nagramy sobie też, tam będę ja i Gleb. I nagramy, widzowie. Dobra, to ja zaraz, widzowie, po Kubę lecę na tych bedach. Dobra, tylko muszę sobie... Aha, już się buduje. Dobra, dobra, już się widzę.
No i widzę.
Dobra, zaraz tu ci pokażę, jaki przycisk rządzi <laughs> na mojej myszce. No nie mogę, tak. Aha, on sobie robi, widzowie, takiego trika, wiecie. Ja go też znam i z chęcią dołączę.
Wow! Nie, nie, no to były cheaty. To było na 13 kratek, widzowie.
<laughs> A obejrzysz to na filmie i to nie było, po prostu ciebie tak się trachnąłem po prostu i tyle. <laughs> Widzowie, wy to widzieliście, jaka piękna akcja w ogóle. Dobra.
Proszę, idź, dziadku. Ja, ten twój przycisk jest najlepszy, nie?
Nie no, sprinta nie miałem. Wiał mi chłop. Malinowy. Chłop malinowy.
No i ja już dedłem, nie?
Dobra, widzę, co tu się dzieje. Co tu się, kto wygra, kto wygra. Jasne, że ja.
Nie, dobra, dobra, widzowie. Ja znajdę życie, nie.
Teraz widzowie robimy tak i teraz wchodzimy na Hypixela, więc zaraz się widzimy na Hypixelu. Dobra, widzowie, więc już jesteśmy na serwerze. Dobra. I robimy party. Dobra, dołącz się do mnie, ja już ci robię tu party. Dobra. I jedziemy, widzowie, z koksem. I teraz, widzowie, gramy, tak jak mówiłem, teraz.
Teraz Adam, spamuj z tego swojego przycisku, bo wiesz, tak tego spamujesz jeden raz więcej dał.
Widzowie, widzicie? Widzowie, jednak jak gramy we dwójkę, to ten przycisk się tak przydaje, że nie wiecie, nie?
No ja ogólnie, widzowie, no nie jestem aż taki słaby, jak się wydaje, ale po prostu ten przycisk,
No, on nie jest, tylko ja mam ten przycisk. Ej, my tylko...
gdy Adam nie miał przycisku, no to raczej by nie miał szans. Znaczy miałby, ale troszkę większe.
Ej, wiesz, że tylko my mamy Federa XD?
No.
Dobra, to ty obudowuj.
Dobra, dawaj, ja łóżko.
Pamiętasz tą naszą taktykę? Pamiętasz tą naszą taktykę?
Zobacz, jak tu dużo już dropnęło. Po prostu lepiej by było, gdyby był taki generator, co więcej dropi.
Widzowie, widzieliście, co ja w ogóle zrobiłem? Wszystko. Ej, ja Kubę ogólnie wszystko zablokowałem. Ej, tu już się aqua buduje, więc ja idę też wkroczyć, widzowie.
Serio?
Ja już idę, widzowie, też do niego wkroczyć do akcji, bo ja tak nie zostawię tego. Tylko pokażcie mi bardziej, co jest za mną. Ej, aqua do nas się buduje.
Nie.
Ej, spadło, ale la...
Czy ale nubek.
Chłopie, ty se patrz lepiej na F5, nie?
No ja patrzyłem. I widziałem, że to jest totalny nubek.
Może nie nubek, no ale...
I już mu beda zniszczyłem,
Dobre jak...
jakbyś chciał wiedzieć, to już i beda zniszczyłem, nie? Więc nie wiem, czy taki jestem nubem, bo już im beda zniszczyłem.
Wiem, widać, no.
<laughs> Sigma widzowie jestem ja. Ej, idą do nas, idą do nas! Oni teraz idą się na mnie odegrać za to, że im zniszczyłem beda. Kuba, szykuj się! Szykuj się do ataku. Kuba, szykuj się, bo oni idą.
No wiem, no i to właśnie to robię, nie?
Ale to się szykuj, ja tu biorę wełnę. I zaraz jestem tutaj gotowy, by bronić naszego łóżka. Hej, widzowie.
Ej, ja mam pomysł, Adam, robimy te mury co kiedyś?
Dawaj, buduj. Ja idę tych aqua dojechać.
Widzowie, my mieliśmy kiedyś dosyć głupią taktykę i zrobię to całą
No co? Co, co? No co? No co, chcesz spać? Chcesz spać? Ja nie mogę. Kuba, weź mi pomóż, bo nie mam zbroi, a ja nie mam zbroi. Sorry, widzowie.
Zabiłeś ich?
No nie. No, no leć, bo oni mają zero. Ja bym poleciał. Na twoim miejscu to bym poleciał, tylko że ja nie mam 40 żelaza. Żeby mógł sobie zbroję kupić.
Dobra, widzowie, to jest nasza kiedyś taktyka, którą kiedyś robiliśmy.
Tak, bo widzę, się baliśmy kiedyś w ogóle komuś wyrko zniszczyć, co nie? A teraz to my widzowie...
No. Kiedyś Adam nie wiedział, że ma tajemny przycisk na myszce, więc to było dużo trudniej.
Ej, Kuba, masz kamienny miecz? Ty masz w ogóle kamienny mieczyk?
Nie.
A dobra. To weź tu, bo tu ci rzuciłem go, chodź. Tu, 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 chodź do mnie. Tu jest. Weź se. To ci ulepszy wtedy miecz, tu masz.
Czekaj. Gdzie?
Tu już wziąłeś go.
Nie, a no tak.
Dobra, to chodź, idziemy tych dojechać ich, bo oni mają zero. A skąd to wiem?
Poczekaj, no.
Skąd to wiem, bo oni chyba podjeżdżają żółtych, nie? Znaczy żółci... Ej, wiesz, że żółci idą do nas?
Serio?
No tak!
Aha, spadłem! Nie, miałem dwa staki wełny jeszcze.
Ej, Kuba idzie do nas idą żółci. Do nas idą żółci.
Nie idą.
No i niszczą wyrko.
No.
Wyro niszczą.
Dobra, wiesz co?
Ej, Kuba, wyro niszczą, wyro niszczą.
Wiesz, ja wiem, oni mocni. Oni mocni.
Ej, ale to jest jakiś... Na ile on kratek odbija w końcu?
No a nie masz tego twojego przycisku tajnego na myszce?
No ja nawalam w ten przycisk, ale on ma jakieś chyba cheaty nawet bym powiedział.
Chłopie, dawaj, on ma 2 HP, on ma cheaty.
Jest! Ale to był widzowy cheater, no!
Ej.
On odpychał na kilometr.
Ej, bo ogólnie teraz jest nie za ciekawa sytuacja z łukiem, bo nam mnie zniszczył.
Widzowie, nie za ciekawo jak coś. Ej, buduj tu, buduj tu, pamiętasz ten jeszcze trik nasz? Zabudowywanie tego?
A, no tak, dobra, tylko ja nie mam w ogóle żelaza.
Ale nie z tego, Adam. Co ty robisz?
Ej, idzie do nas, idzie do nas znowu. Ja nie wytrzymam. Ja nawet... Dobra, ulepszam sobie mieczyk i stąd spadam. Dobra, szybko. No kupuj! Dobra.
Ja kampię.
Ja uciekam. <laughs> Widzowie, ale jest... Ej, on jest tam na dole?
Kampisz tam.
Jak myślisz? Bo ja go widziałem, jak biegnął.
Nie ma.
Ej, ty ci rzuci... Ej, tu... On jest pod nami. On jest po... A, to ty, dobra. Ej, ja widzę go. Ja go widzę. Ej, ogólnie fireballa mu rzucę. Ja mam ochotę mu fireballa rzucić. Ja mam taką ochotę, widzowie. A wiecie już dlaczego. No dobra. Szybko fireballek. O, okej, fireball. A ja muszę fireballa mu rzucić, bo nie przeżyję z tego bez fireballa. Fireballa. Ale już nie dam rady chyba. Czekaj. Czekajcie. Aha. Nie mam pytań, nawet nie trafiłem. Ej, bo chyba biały tam stoi jakiś kolor. Aha, bo to jest ten, co jeszcze go nie zutylizowałem. Ej, a my nie mamy beda, my.
My nie.
Aha, prawie do Voida spadłem, nie? Dobra, mam dwa diaksy i uciekam. Do Voida Ja nie wytrzymam, widzowie. Ja nienawidzę Federa.
Nie.
Ja nienawidzę Federa w tym sensie, bo że sami automatycznie jest cały czas shift. I ja zapomniałam, że mam shifta i dedłem, widzowie. Ja tak mam to, ja tak mam, widzowie, właściwie na bedach mam ciągle.
To nie zależy od Federa.
Bo ja jakbym... Ej, chłopie, ja bym ci radził ci tu takiego typa zabić, który jest obok nas, co na początku zniszczyłem beda. Ja bym radził ci zniszczyć, tyle bym powiedział, nie?
A trochę
Tego aqua może zniszczyć. Dobra, widzowie, nie będę przedłużać wam, bo to będzie trwać runda w nieskończoność, więc Kuba, kończymy już na odcinek, czy chcesz jeszcze coś?
Tak, to już kończymy.
Więc widzowie, no jak widzicie, niestety ja zrobię taki... Ej, idzie do ciebie, idzie do ciebie ten Aqua. Idzie do ciebie, on do ciebie się buduje.
Dobra.
A ja jakbym mógł, to bym go zrzucił teraz tak na niewidce. Ej, uważaj, on do ciebie idzie. On ma żelazne.
No to już widzowie.
No więc widzowie,
Dobra widzowie, to pa widzowie.
pa pa!